Cześć, z tej strony Maxshot dwadzieścia cztery, a dzisiaj zagramy sobie w Fortnite y, nowy sezon. Mm. Mm, tak, jak chcesz, żeby było tych, takich odcinków więcej, y, nie zapomnij o łapce w górze, a, a żeby nie przegapić takich odcinków, daj suba z dzwoneczkiem. Mm, a więc lecimy. Mm, Mam, y, to, to jest jedna z funkcji nowego update'u, to co widzicie. Y, są to takie słabsze tekstury, które pozwalają na ten, na to, żeby było więcej F P S-ów. Y, no niestety, ale jeszcze, przynajmniej według mnie, nie są aż tak dopracowane, bo w niektórych miejscach, takich jak um, u mnie farma, no to y, ściany są niewidzialne, ale dajemy radę. Y, my sobie teraz polecimy tutaj, bo tutaj dodali nowe samoloty. Są też bałwany i w ogóle cała mapa jest w śniegu. Spróbujemy sobie tak zagrać z, nie wiem, z trzy rozgrywki i, i będziemy kończyć odcinek, a więc dobra, tutaj idziemy. Gdzie wy chcecie? Aha, gdzie wy chcecie? Aha, gdzieś tam. No to dobra, to będzie solo. Lecimy tutaj, dodali pana bałwana. Tylko nie za bardzo mogę go zlokalizować, bo zawsze jak lecę w miejsce, gdzie jest bałwan, to go tu nie ma. Dobra. My zabieramy samolota i stąd zwiewamy. O, tutaj macie Śniegomandosa. Jest dosyć fajny, a więc dobra. Niestety, ale samoloty są teraz na paliwo, co według mnie no nie jest zbyt fajne, ale może według niektórych będzie to dość fajne. Dobra, my polecimy do naszych teammateów, bo nie za bardzo chcę się bić na solo z, no, z całą bandą ludzi. A więc dobra, teraz możemy sobie normalnie kierować. E, tu nie ma pana Mandaloriana. Pan Mandalorian jest gdzieś indziej. E, tak, pan Mandalorian e, zrobił obóz. Ups. Albo. A jednak jest tu. O, a samoloty mają nową funkcję, czyli katapultę. No, niestety pan Mandalorian nas zabił. No, to poczeka. Pójdziemy do naszych teammateów.
Co się dzieje, panie Mandalorianie? O nie, pan Mandalorian kogoś wyczuł. Dobra, idą po nas. No, pan Mandalorian ma taką fajną snajperkę, jak widać. Yy, ma jetpack, a ta snajperka może też razić. No. Zabijcie tego pana. No, ale na blisko ma też... Co? Dobra. Yy, weźcie mnie na początku, podnieście. Dobra, go też podnieście. Mm, ja sobie wolałbym zabrać samą snajperkę bez jetpacku. No, ale gość już wziął, dobra. No to idziemy sobie dalej. Pod piasek się zapadamy. Dobra. E, tutaj sobie wylutujemy to. O, tak jak tutaj widać, niewidzialne ściany. I tak naprawdę to może pomóc w rozgrywce czasami. Mi raz pomogło, bo widziałem, gdzie jest przeciwnik. Ale też przeszkodzić, bo na przykład teraz nie wiem, czy tu jest wyjście, czy nie. E, tak, o Jezu, nie mam maców. Dobra. Tu coś jest. Ej. O Jezu, od czego ty zginąłeś? A, tutaj mamy kolejną ścianę niewidzialną. E, dajcie mi chwilę, ja sobie tam wejdę. Tylko od czego ty zginąłeś, chłopie? To mnie ciekawi. Dobra, przeszukujemy. E, dobra, to za apteczkę. Teraz sobie to ułożymy ładnie. Dobra, jak na razie to będziemy wszystko tu trzymać. Tutaj też jest niewidzialna ściana, a więc dobra. E, my już idziemy. Możemy się też wyleczyć. A, dobra, nie, nie da się przesunąć, a więc dobra. E, idziemy. Mm. Zostało sześćdziesiąt osiem osób. A, bo poczekaj. A, ty jesteś niedaleko. To wiesz co, ja cię mogę podnieść. A przynajmniej zabrać swoje przedmioty i zabrać kartę. Tylko gdzie jest człowiek, który cię zabił, mi powiedz. To też jest dość dziwne. Dobra. Jakie tu miałeś przedmioty? A, dobra. Weźmiemy sobie to. Jetpacka nie podniesiemy, bo według mnie on nie jest aż taki fajny. Dobra.
Ups! Chyba natrafiłem na teamek. Nie lubię teamków. Bardzo nie lubię walczyć z teamami całymi. Już mnie obili, a ja się niedawno leczyłem apteczką. Nie, nie przyciągaj się jakby. Dobra, lecimy do teamu, może mi pomogą. O nie! Teammateci, teammateci, pomóżcie mi proszę. Dobra. Idziemy sobie do nich. No i, i jako y, ten razik trochę przyspiesza, to jest dosyć fajne, bo no. A no. Ma też fajne przybliżenie takie. A poczekaj, czy ja tam kogoś widziałem przed chwilą? Nie. No dobra, to my sobie wejdziemy pod piasek i przelutujemy tutaj tą miejscówkę, może będzie jakaś apteczka. O, mamy bronić ściganego towarzysza, czy... A, bo to było zadanie. Ups, tam się biją. Dobra. Mhm. Dobra, dostał. Kurde, nie trafiłem. Do kogo ty idziesz? Ty przecież tam... Dobra, dostał pięćdziesiąt jeden. Jest tam jeszcze? A tu jest. O, skubany. O, on ma ładowaną.
O nie, i po co przeszukiwałeś, wariacie? Dobra. Zabijamy, bierzemy jego pompkę. I dobra. I to te... O nie, tylko nie za to. Chciałem za to zabrać. Dobra, wiecie co? Zjem sobie kukurydzkę. Na szybkości. Dobra, chodź tu. Chodź tu, jesteś już mój. Dobra. Pijemy. I się wyleczymy. Dobra, wyleczeni jesteśmy, to sobie zabierzemy to. I możemy iść. Dobra, tylko niech się... Niech się zrobi reload, bo to później będzie, że... Dobra. Teraz przeładujemy wszystkie brońki. Dobra, wszystko jest przeładowane. No to idziemy. Takim fajnym przyspieszeniem. Dobra. Jabłko, jabłko sobie zjemy. To też fajnie niszczy takie rzeczy. Ale dobra, ktoś do mnie skądś strzelał. O, tu jest. Dobra, skąd strzelają? Chyba że to wystrzelacie. No, są też takie fajne kryształki. I dobra, możemy lecieć. Tam ktoś się odbijał, tam też się odbijał. Dobra, lecimy do strefy chyba. Tak, dobra. Jeden uciekał. Jako tak chwilowo już wyszedł, żeby wyszedł tutaj sobie na górę na high grounda. No. Dobra, jest na biało. I został zabity. Teraz tylko ciekawe, gdzie są jego teammateci. O kurde, trzeba do burzy lecieć.
Chodź, siadaj. Chyba że nie chcesz, dobra. Tam, tam jest gostek. No nieźle. Zabiłem gościa, jak go przeszukiwał, nie dostał go. Nieźle. Dobra, hej, hej, hej teamy. Hej, mówię do teamu całego. Tam są ludzie. A tu jesteś. Dobra. Yy, dobra, teraz idziemy, idziemy, idziemy. Aha. O, tutaj się możemy wyleczyć na ognisko. Ej. Dobra, szybkie leczonko. I już. O kurde, drewna trzeba pozbierać. Bo będzie słabo. Dobra, goście by... Ups. Niezła próba. Y, no... O, tu jest to. I gość zabity. Dobra, gdzie masz swoich teammateów, mi powiedz. O, tam jest jeden. To nieźle, to ja cię tu zostawię na pastwę losu. E, teammate jego. Dobra, dostał i zabity. A nie masz więcej teammateów? Dobra.
Jest możliwe, że będzie to wygra... Mm, tak, raczej tylko jeden meczek zagramy, bo ten mecz trwa piętnaście minut. Mam nadzieję, może będzie wygrany ten meczek, mam nadzieję. Dobra. Aha, czyli strefa jest dosyć mała. Ja... A, ja nie jestem w strefie. Przepraszam, ale ja nie widzę minimapy, przez, bo mi zasłania to ekran nagrywania. Okej, teraz idziemy jeszcze dalej do strefy. A zostało jeszcze siedem osób. To nawet trochę dużo, więc... Ups, lagi jakieś małe. Więc dobra, ile teamów zostało? A dobra, nie wiem. O, tam jest jeden. Chodź tu. A, nie trafiłem. Chodź tu, będziemy eliminować jednego po jednym. Wtedy może wygramy, dobra? E no, co się dzieje? A, cały teamek. A, to jest ten teamek. To dobra. No nie. Ja kontra cały team. Go! Uda mi się na pewno. Chociaż nie umiem budować. Yy, tak, jak widzicie, yy, tak się prezentuje nowy sezon w Fortnite. Yy, przepraszam, nowy update w Fortnite. Yy, no, więc yy, mam nadzieję, że miło wam się to oglądało. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. A widzimy się w czwartek yy, w Tapsie. Pa!